Cześć, dzień dobry, nazywam się Piotr Malinowski i jestem pośrednikiem w obrocie nieruchomościami. Dzisiaj jestem u Was, dlatego że mamy nową ofertę, rewelacyjną ofertę. Jest to mieszkanie trzypokojowe. Te trzy pokoje są na stosunkowo niedużym metrażu, bardzo fajnie zaadaptowane mieszkanie, funkcjonalnie rewelacyjne. A co najważniejsze, do mieszkania przynależą dwa ogródki. Dwa ogródki, jeden z nich ma około 100 metrów, drugi ma około 70 metrów, więc możecie tam sobie urządzić albo miejsca parkingowe dla swoich samochodów od jednej strony i ogród rekreacyjny od drugiej strony. Jedźmy na miejsce, zobaczymy, jak wygląda to na żywo. Jedziemy. Jesteśmy na miejscu. Mieszkanie znajduje się w budynku, który jest za nami, a ten tutaj obrośnięty narożnik, który widzicie, to jest właśnie jedna z tych działek przynależnych do mieszkania i nie jest to działka przynależna na mocy jakiejś uchwały wspólnoty, tylko jest to działka przynależna w związku z prawem własności wpisanym do Księgi Wieczystej. W Księdze Wieczystej są te dwie działki i kupując mieszkanie stajecie się ich właścicielami. Zobaczcie sobie, przejdziemy sobie tutaj. Teren jest może trochę nieuprzątnięty, ale jest potężny. Wyobraźcie sobie, tutaj można urządzić sobie albo ogródek, albo miejsca parkingowe od tej strony dla samochodów dwóch. Weszliśmy do środka. Tak jak wcześniej mówiłem, mieszkanie jest trzypokojowe, a tak jak w tej chwili widzicie, jest świeżo po remoncie. To jest jeden z pokoi, a za tym oknem widać ogród, w którym przed chwilą byliśmy i który może być wasz. Drugi pokój, który jest oddzielnym pomieszczeniem po sąsiedzku z tym, w którym byliśmy przed chwilą, i sytuacja podobna. Tak, tam też jest ten ogród, który może być wasz.
Łazienka to bardzo ważne pomieszczenie w każdym mieszkaniu, a w tej tutaj naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Popatrzcie na szczegóły i na to, z jakim smakiem jest ona wykończona. No i teraz jesteśmy w głównej części, czyli w salonie, z którego jest przejście do aneksu kuchennego. Zobaczcie sobie szczegóły wykończenia i wyposażenia tego fragmentu mieszkania. No i znowu to, co najlepsze, za mną jest ten drugi ogród, o którym mówiłem naprzeciwko. Ten pierwszy ma około 70 metrów i jest od frontu, a tam jest ten drugi, który ma powierzchnię dokładnie 101 metrów kwadratowych. Wyobraźcie sobie krzesełko, wyobraźcie sobie stoliczek, wyobraźcie sobie grilla i wyobraźcie sobie, że w centrum miasta, niedaleko starówki, możecie mieć taką powierzchnię w tak rewelacyjnym mieszkaniu. Zeszliśmy właśnie w to miejsce, które przed chwilą widzieliście z okna. Tak to wygląda z bliższej odległości. Także nie przedłużając, jeżeli jesteście wstępnie zainteresowani, macie pytania, zapraszam do kontaktu ze mną i zapraszam do zakupu tej wyjątkowej nieruchomości. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!